Karta z waszymi podpisami, prawda? Ląduje o tutaj. Powie mi pan, w ile sekund mam ją znaleźć? Tak od 1 do 10 poproszę i spróbuję to zrobić w nie...
Dobrze, w 3.
3, raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. Fajnie, tak sobie. Dobra, widzę, że tu nie są państwo pod wrażeniem, więc spróbuję to zrobić dla pana w bardziej imponującym stylu, dobra?
Okej.
Zobaczymy. Okej, to tak o, panie Wojtku, ja pokażę. Jezu, Wojtku!
Ciągle Wojtek, ciągle Wojtek.
Ciągle Wojtek!
O, to pięć dych Libii.
No niestety, hajsu nie ma.
Bida, bida, bida.
Jestem bida świszczy, ale no, panie Wojtku, tutaj w zamkniętej na guzik kieszeni jest jedna idealnie złożona na cztery karta. Ja pokażę, zaprezentuję. Może akurat. Zobaczymy. No to tak o, panie Zbigniewie, pan podpisywał. No to pan wyciąga, pan otwiera.
Wyciągasz?
Może akurat, zobaczymy.
Może nie.
Nie! O! Jestem, dzień dobry. Tak jest.
Jestem za tobą w trzecim stole.
Dziękuję, dziękuję pięknie. No i to jest dla pana teraz, to z podpisem jak najbardziej, proszę bardzo.